Kamil Stoch po fantastycznym występie w Willingen, drugie miejsce jest podium. No powiedz, czy ta radość dzisiaj wróciła ze skakania, bo chyba dzisiaj wszystko ci wyszło tak, jakbyś chciał.
Znaczy, no, radość nie musiała wracać, bo ja mam zawsze radość z tego, co robię. Natomiast dzisiaj no, skoki cieszyły mnie podwójnie, bo i były dalekie i też były bardzo dobre. Z tego jestem zadowolony, z pracy, którą dzisiaj zrobiłem. No i co mogę powiedzieć? No, dziękuję przede wszystkim sztabowi, który tutaj dwoi się i troi zawsze, żebyśmy my mogli, czy mieli dobre warunki się rozwijać. No, a też brawa dla moich kolegów, którzy dzisiaj zrobili też świetną, świetną robotę.
Jeszcze o kolegach za chwilę porozmawiamy, jeszcze o tobie, bo ty też się dwoiłeś i troiłeś, żeby te skoki zaczęły być równe. Mówiłeś w piątek, że jeden skok nie wyszedł wczoraj, też nie byłeś do końca zadowolony. Widać, że chyba te wszystkie poprawki, które wprowadziłeś, mimo tych dzisiaj bardzo trudnych warunków, no zaowocowały takim, a nie innym wynikiem.
No, dzisiaj rzeczywiście trzeba było mieć trochę szczęścia. Ja nie mówię, że nie miałem szczęścia, bo miałem, ale skoki naprawdę były bardzo solidne i z tego po prostu no, bardzo się cieszę. No, też przeanalizowaliśmy z trenerem to, co się działo do tej pory. Wprowadziliśmy drobne, drobne poprawki i jest jak jest.
A jak ważne jest dla ciebie to, że wygrałeś ten turniej i że odzyskałeś przed igrzyskami koszulkę lidera Pucharu Świata?
No, bardzo to jest miłe. Jest to nagroda za pracę, trudy i wyrzeczenia, które wkładam po prostu, żeby się rozwijać, ale najważniejsze dla mnie jest to, że wyjeżdżam stąd z takim poczuciem, że wszystko jest w porządku, że te skoki są naprawdę dobre. No i teraz po prostu jeżeli będę to kontynuował w dalszym ciągu, no to może być całkiem przyjemnie.
Mówiłeś wczoraj, że wyniki Dawida, wyniki kolegów to jest efekt bardzo ciężkiej pracy. Jakoś skomentujesz to dzisiaj pięciu Polaków w dwunastce.
Gratuluję przede wszystkim kolegom, bo dzisiaj to, co powiedziałeś, były trudne warunki i każdy tutaj potrzebował no, skoczyć na miarę swoich możliwości, ale nic więcej, nie musiał skakać nadzwyczajnie, wystarczy to, co umie. Dawid miał trochę pecha i Stefan, zwłaszcza w pierwszej serii. Dawid miał w drugiej, Stefan w pierwszej. No ale i tak każdy z nas pokazał po prostu, na co go stać podczas całego tego weekendu.
Jesteś, jeśli chodzi o olimpijczyków, bardzo doświadczony. To będą dla ciebie czwarte igrzyska. Czym, Kamil, dla ciebie jest występ w tej najważniejszej dla sportowca imprezie?
Jest po prostu Okazją do pokazania tego, co potrafię. Przede wszystkim do robienia tego, co robić uwielbiam, czyli do skakania na nartach na najwyższym poziomie, bo Igrzyska Olimpijskie są na najwyższym poziomie rozgrywane. No i cieszę się, że będę mógł tam być.
I jeszcze ostatnie pytanie o obiekty. Przetestowaliście je w zeszłym roku. Mówi się, że te skocznie troszkę profilem są podobne do tej w Garmisch-Partenkirchen. To pytanie takie podwójne o to, czy zgadzasz się z tą opinią i o to, no, jakie wrażenie na tobie ta Korea wtedy zrobiła? Czy z przyjemnością tam wracasz?
Oczywiście, że pojadę tam z przyjemnością, z wielką przyjemnością, radością i z takim całym poczuciem, o którym powiedziałem przed chwilą. No i w zeszłym roku było naprawdę przyjemnie, wszystko było bardzo dobrze, skocznie są wspaniałe, świetnie były przygotowane, mam nadzieję, że w tym roku będzie tak samo i że pogoda dopisze i atmosfera będzie fajna, dużo kibiców i tak.